Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze święto, czy wspomnienie Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny jest bardzo starym świętem maryjnym, pochodzącym z pierwotnego chrześcijaństwa. Według najstarszej tradycji chrześcijańskiej Najświętsza Maryja Panna nie urodziła się w Nazarecie. Urodziła się w Jerozolimie i to blisko świątyni jerozolimskiej. Zresztą do tej pory jest tam kościół, piękna bazylika świętej Anny, a w podziemiach tej bazyliki właśnie miejsce czy kaplica Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. I według tejże tradycji do Nazaretu wywędrowali jej rodzice, święty Joachim i święta Anna, po to, aby tam spoganiałym Żydom, bo Galilea była w dużej mierze spoganiała, głosić Boże Słowo, przybliżać ich do Pana Boga, więc byli misjonarzami. Ale kiedy Najświętsza Maria Panna była dzieckiem, małą dziewczynką, mieszkali ciągle w Jerozolimie. I według zwyczaju, który wtedy był praktykowany, ofiarowali Najświętszą Marię Pannę. Ona sama też ofiarowała się jako mała dziewczynka Bogu do służby w świątyni. Na czym polegała ta służba małych dziewczynek w świątyni, tak mniej więcej do 9 roku życia? Otóż ich zadaniem było tkać zasłonę przybytku. Jak wiecie, do przybytku jerozolimskiego, do miejsca Świętego Świętych mógł wejść tylko arcykapłan i to raz w roku. I tym, co oddzielało Święte Świętych, była właśnie zasłona. Ta zasłona, o której zresztą słyszymy także w Ewangeliach i to w szczególnym miejscu. I Najświętsza Maria Panna według tej tradycji tkała tę zasłonę razem z innymi, oddając siebie samą Panu Bogu na służbę, świątynną służbę, sama z czasem stając się świątynią Boga, bo przecież po zwiastowaniu stała się matką Syna Bożego i nosiła Go w swoim łonie. Nie tylko świątynią, ale jeszcze więcej, stała się, można by powiedzieć, zasłoną, bo jej ciało zasłaniało Jezusa Chrystusa przez czas, kiedy była w stanie błogosławionym. Zresztą to ciało, które wziął z niej, było też zasłoną Jego bóstwa przez całe życie Jezusa Chrystusa. Ludzie widzieli w nim tylko człowieka, nie widzieli w nim Syna Bożego.
I ta tajemnica, ona rozjaśniła się dopiero później. Okazała się po jego śmierci. Tak jak mówi zresztą święty Jan, że jest ta księga, Księga Boża, Księga Bożych Tajemnic, która zapisana na obydwu stronach papirusu, czy obydwu stronach pergaminu, której nikt nie mógł otworzyć, która była zamknięta. I święty Jan mówi w Apokalipsie, że płakał, widząc, że nie ma nikogo na niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią, kto by mógł na tę księgę otworzyć, ani na nią patrzeć. Ale pojawił się lew z pokolenia Judy, odrośl Dawida, ten, który otworzy tę księgę i jej pieczęcie. I tym lwem z pokolenia Judy jest baranek. Jak zresztą mówi jeden ze starożytnych hymnów chrześcijańskich. Lew, który ma panować, stał się barankiem, żeby cierpieć. I w ten sposób otworzyć tę księgę, księgę prawdy pełnej o Bogu, Jego miłości, o Jego miłosierdziu. O tej zasłonie mowa jest także w Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi o Jerozolimie, o gdybyś poznało, gdybyś poznała w ten dzień, co służy pokojowi. Ale teraz zostało to zakryte przed Twymi oczami. Ta zasłona, która spoczywa na oczach mieszkańców Jerozolimy i tego całego miasta. Do czego zresztą nawiąże też święty Paweł, mówiąc o tej zasłonie, którą zakładał Mojżesz na swoją twarz, kiedy wychodził z przybytku. Jego twarz jaśniała, a potem zakładał na nią zasłonę. I mówił święty Paweł, że ta zasłona spoczywa do dnia dzisiejszego na oczach, na twarzach i Żydów, że nie mogą rozpoznać w Jezusie Chrystusie Mesjasza. Zresztą w jednej z modlitw Wielki Piątek, która została zmieniona, Kościół modlił się przez całe wieki, abyś usunął zasłonę z ich serc i by mogli rozpoznać, w Jezusie Chrystusie Mesjasza i Zbawiciela to, czego nie rozpoznała Jerozolima i zapłaciła za to straszną cenę. Pan Jezus płakał nad Jerozolimą, bo widział już jej zniszczenie. Ta zasłona w jakiejś mierze może spoczywać też i na naszych oczach.
Że widzimy tylko to, co zewnętrzne i dlatego przychodzimy dziś, aby prosić Najświętszą Maryję Pannę, by ona nam pomogła odsłonić tę zasłonę, aby ta zasłona, tak jak to się stało w godzinie śmierci Pana Jezusa, się rozdarła, byśmy zobaczyli to, co najważniejsze w naszym życiu, to, co najświętsze, to, co jedynie przynosi zbawienie i wpatrywali się w to, wpatrywali się w naszego Pana Jezusa Chrystusa, czerpiąc z Niego radość, sens naszego życia i ostatecznie to, co Pan Bóg dla nas przewidział i czym cieszy się w całej pełni Najświętsza Maria Panna, w niebo wzięta i ukoronowana na królową nieba i ziemi. Amen.